Cześć wszystkim bardzo serdecznie w kolejnej mapce od Widza, dokładnie tak. I w sumie nagrywam sobie to jedną po drugiej, bo akurat miałem tak dwie mapki od razu już ściągnięte, ogarnięte. Zmieniłem sobie w międzyczasie wersję na 1.10.2 i witam was oczywiście w kolejnym odcineczku z mapek od was. Dokładnie tak. Mamy tutaj mapkę wykonaną przez Kormo 760, 765 albo 765, jak wolicie. Także pozdrawiam cię serdecznie, dziękuję, że stworzyłeś tę mapkę. Już widzę, że respik bardzo ładnie wykonany. Więc spoczko, tutaj mamy start, mamy zasady, mamy opis. Dobra, wejdźmy sobie, myślę, opis. 4 poziomy parkura, 5 poziomów znajdź przycisk. Ok, czyli mamy podzielone rodzaje, powiedzmy, rzeczy, które mamy zrobić. Czyli łącznie mamy 9 poziomów. Powiedzmy, że powinno być git. Jeżeli dam radę w parkurze, znajdź przycisk też nie powinno mieć większego problemu. Zasady. Nie cheatuj, nie niszcz bloków, graj na Game Mode 2, mam Game Mode 2. Graj na trybie Peaceful, chyba mam, zaraz sprawdzę. Mapa była sprawdzana, życzę miłej gry. Dzięki wielkie. Jeszcze raz, jeszcze tylko sobie sprawdzę. Dobra, jest Peaceful. No to w takim razie co? Klikam Start i jedziemy. Tutaj specjalnie dałem sobie kamerkę po prawej stronie, żebyście ewentualnie właśnie widzieli jakieś informacje, jeżeli są. Tutaj mamy checkpoint. Aha, dobra, czyli tu jakby mamy checkpoint, to w razie czego tutaj się pojawimy. I widzę, no całkiem, całkiem ładny parkour. I nie wiem, od czego zacząć, ale podejrzewam, że gdzieś tutaj. Podoba mi się, że jest zbudowane coś więcej niż sam jednak parkour. To jest na pewno na plus, bo dzięki temu to no też dodaje swojego uroku dodatkowo, tak? Okej, tutaj trzeba... Tu coś jest niewidzialnego? Aha, bo to jest płotek, okej, dobra. Teraz tutaj zahaczę to, mogę zahaczyć, a mogę nie zahaczyć, dobra. Tutaj tak, może dzięki temu nauczę się bardziej parkura dzięki wam, bo wiecie, będziecie mnie tak tutaj katować parkurami, to może mi się gdzieś tam bardziej uda. Gdzieś tu jest pewnie ta, dobra. Dobra, ojojoj, dobra, okej. Okej, jestem tutaj. Teraz to tu jest chmurka, żebym nie zahaczył, to sobie może zejdę na drzewko. W sumie nie wiem, czy mogę, czy nie mogę, ale jak jest drzewko, no to chyba se skorzystam, nie? Tu może być problem. Okej, udało się. Teraz, o ja pierdzielę, no skakanie po drabinkach nie należy do moich specjalności, ale okej. Ale staram się jak mogę, dobra. Mam stresa, powiem wam, mam stresa, bo boję się, że zlamię. Okej. Dobra. No nie, nie, nie. Nie, nie, nie. A kurde. No nie, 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 czekaj. Okej, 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 jest. O, fuck. Okej. Teraz tutaj. Uuu, normalnie praktycznie za pierwszym razem. Gratulacje. No to powiem wam, że aż mi się ręce, kurde, zgrzały, nie? Dobra, teraz co? W dalszym ciągu parkour, bo powiedzmy, że to jest po kolei. Co tutaj? <laughs> O kurde, czekaj. Jak to wygląda? No powiem ci, że nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Okej, fajno, fajno. Z jednej strony w miarę grzecznie, z drugiej strony wiadomo, no, wiadomo, no wajcha, no. <laughs> Dobra. Oh shit. To mi nie pykło, niestety. No to nie jest takie łatwe, jak się tak przeskakuje zaraz pod sufitem, więc powiedzmy, że ojojoj, trzeba to... Oh shit! A mogę sobie gdzieś tędy wejść? Czy czekajcie, bo tu jest jeszcze po kaktusach. W sumie nie, no bo muszę tamtędy na pewno. Nie, nie ma innej drogi, LJ, spokojnie, musisz tą drogę przejść. Dobra. Dobra. Okej, jestem. Tutaj na spokojnie. Dobra, dobra. Dobra. Teraz tutaj. Okej. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Teraz tutaj. No i teraz będzie ciężko, bo po kaktusach się trochę ciężko skacze. Dobra, jakoś się udało. Tutaj nie widzę nic, tam jest chyba meta, tędy muszę iść na pewno. Tu mam chyba zaraz checkpoint. O nie. <laughs> No trudno. Trudno się mówi, nie wszystko może się udać. Trzeba próbować one more time. Heh. Dobra. No. Dobre, dobre, dobre. No shit. Shit bliet, no. No kurde, no nie. Ale zupełnie, fuck. Ale zupełnie inaczej mi się i tak pokonuje te parkury, wiedząc, że jednak to widzowie jakby tworzyli dla mnie to i to jest zupełnie inaczej się w to gra. Okej, mam nadzieję, że... Dobra, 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 udało się, udało się, udało się. Nie zlam tego, LJ, dasz radę już być przy samym checkpoincie. Musisz się sfokusować. W sumie tędy mogę sobie skoczyć normalnie, dobra. Ops. Ops, dobra. I teraz tutaj, to jest trudny mój skok. Dobra, jest. Czy tu mam checkpoint? Halo? Nie, tu jest checkpoint. Jest! Ojej, dobra, mamy checkpointa, elegancko, bez cheatów, kuźwa, dobra, i już mi się przydał, okej, elegancko. Także udało się, udało się. Mam nadzieję, że będę w stanie przechodzić wasze mapki w ogóle w większości bez cheatowania. A jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże. O kurde. O nie, ja tu mam... To się da tak przeskoczyć. Wiecie co, ja żeby zaoszczędzić czasu oczywiście, to sobie będę tak tutaj przeskakiwał w ten sposób, bo jak będę miał wpływać po wodzie, to jest mi niby do zrobienia, ale kurde, zrobić taką prawie, że 180, powiem wam, że nigdy nie zrobiłem jeszcze czegoś takiego, więc no dosyć, dosyć ciekawie. Jeżeli będzie mi bardzo długo nie szło, no to wtedy spróbuję to po prostu inaczej przejść, bo głównie jakby celem tej serii jest przechodzenie waszych mapek, niekoniecznie w taki... <gasps> I tak szybko. Ja pierdzielę. Dobra, dobra. Wracamy na Game Mode 0 tam było, czy Game Mode 2? Game Mode 2, dobra, Game Mode 2. Łopierdziu? Teraz nie zlam tego, bo aż by było szkoda. Ile? No, udało mi się. No wiadomo, że może jakby wpływał po wodzie czy coś, to może mi się tak nie udało. Ale kurde, zrobiłem taki skok. Nie spodziewałem się, że jestem w stanie. Dobra, tu będzie ciężko. Okej. O. Jest. Super, następny poziom. Ło, no nie idzie jakoś mi tragicznie, także jestem zadowolony. Bardzo ładne widzę te poziomy są. Nie wiem, czy tędy mam iść, czy tamten, chyba tędy, nie? Tak mi się wydaje. Tak więc lecimy. Tutaj będzie po płotkach, to będzie dosyć trudne skoki na płotkach są. Właśnie o tym mówię. Au, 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 au. Spłonąłem. Dobra. Ej, czemu tu mam... Nie kliknąłem tam checkpointa. Seriously? Dobra, nie, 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 nie. To ja już tu przeszedłem, to wy to wszystko widzieliście, to żeby nie było. Kurde, checkpointa tam zapomniałem nacisnąć, bez kitu. Dobra, tutaj, tutaj. Bez kitu, ja myślałem, że ten. No, bo teleported i teraz, o, i spawn point tu sobie muszę ustawić. O, jest, dobra. Zapomniałem o tym, nie? To taki trochę mój błąd, ale to już wiecie, żeby nie było, bo po prostu ja już to przeszedłem, tylko że zlamiłem tutaj, że nie nacisnąłem tego, już nie chciałem od początku... A, fuck, przeskoczyłem znowu to. Nie chciałem od początku znowu tego przechodzić, bo to by nie było takie super. Dobra, na razie widzę, że tu jest ciężko z tymi płotkami. No w sumie nic dziwnego, bo skakanie po płotkach jest trudne. Dobra, jest. Okej. O, fucking hell. No tam będzie ciężko, bo tam te bloki bardzo biją, chyba nawet szybciej mam wrażenie niż kaktusy. Ale to się okaże. Będziecie słyszeć moją klawiaturę i to bardzo przez te wszystkie odcinki, bo to wiecie, parkury to trzeba się skupić. Okej, dobra. Chwilę odsapniemy, tu mogę skakać, dobra. Teraz tu będzie ciężko. Shit. Fuck. Fuck bit. A mogę tu wejść? Dam radę tu wejść? Nie dam rady tu wejść. God damn it. No dobra, no to one more time. No już byłem tutaj, kurde. Kurde, no. A tak blisko było, no. Ej. No dobra, nie każdą mapkę można przejść za pierwszym razem, no wiadomo, szczególnie jak to są parkury i połączyć parkury razem ze mną, to wiadomo, że te mapki nie są... Hips. Hips. Hips, dobra. Teraz spokojnie, bo jak przeskoczę na płotki, to już będzie ciężko właśnie przeskoczyć na ten, więc...
O, okej. Tu będzie ciężko. Okej. Okej. Yep. Dobra, jestem. Jak ładnie zrobione, to mi się podoba, takie banerki. Okej. Jest! Czas na ostatni poziom. Dobra, spawn point oczywiście, żebym nie zapomniał. Ale fajnie, bo był normalny świat, była chyba tam pustynia, był nether i teraz jest end, więc bardzo, bardzo fajnie, bardzo różnorodnie bym powiedział. No ładnie te poziomy są wykonane, no kurde. Widać, że nie robiłeś tego jakoś tak na odpierdziel, przynajmniej ja mam takie naprawdę wrażenie. Co ja zahaczam tam? Coś zahaczam, tylko kurde nie jestem pewien co. Halo. Zahaczam te. Oż ty. Dobra. No nie, <laughs> zahaczyłem o daszek zahaczyłem, dobra. Ale spoko, jak już będzie po parkurze, to już powinno być teoretycznie łatwiej. Dobra. Okej. Okay. To normalnie nauczycie mnie parkuru. Ja wiem, że wy macie taką misję, żeby LJ wreszcie się nauczył normalnie przechodzić parkury. O Jezu, co ja mam teraz zrobić? Tutaj? Nie wiem, czy tędy mam iść? Chyba tak. O kurde, tu jest kratek, ojejku, 4? Są chyba 4 kratki. Będzie ciężko. Jak mi się nie uda i będę musiał od początku, kurde no. Dobra, LJ, dasz radę, dasz radę. Na maksymalnie do tyłu, nie, o tak tutaj. No nie. No nie dam rady inaczej. A jest coś w ogóle ciekawego? Tak se patrzę? Nie, nie, nie. Kurde, no. Ej, no dobra, wybaczcie. Nie, no po prostu ja to już przeszedłem, po prostu ja chcę zobaczyć tutaj, bo to są trudne skoki, ja wiem, że to będę próbował kilka razy. Bo ja nie umiem wymierzyć nigdy, szczególnie jeszcze z półpłytki. No, będzie ciężko, dlatego zobaczcie, no bo po prostu czasowo by mi to wyszło inaczej. Nie chciałbym tak robić, może nie powinienem od skosa lecieć. O, dobra, jest, dobra, udało się. Nie jeden, kuźwa, dwa. Także no to wybaczcie, to w takich sytuacjach po prostu będę robił na takiej zasadzie, myślę, chyba Hunter nawet tak robi tak samo, po prostu chodzi głównie o czas, żeby jednak właśnie przejść tą mapkę, a żeby nie robić całkiem od początku, bo już to przeszedłem i to widzieliście, tylko po prostu wiecie, o co chodzi, no. Ja mówiłem, że ta zasada, wiecie, nie cheatuj, to się nie do końca musi mnie tyczyć. Udało mi się złapać tu, ha, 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 okej. What next? Tutaj, tam mam metę, okej. Okay. <laughs> Kuźwa, shifty, spacje, tu wszystko po prostu idzie, nie? Jest! Przeszedłem wszystkie 4 parkury, które nie były super łatwe, ale z drugiej strony były super trudne. Naprawdę jestem zadowolony. Dobra. Teraz czas na szukanie przycisków. Dokładnie tak. Dobra. To szukamy przycisków w takim razie.
O, na pewno będzie przycisk stone'owy, bo tutaj akurat to tak łatwo by było ukryć. Tylko czy ja go znajdę? No w piecyku nie będzie, nie, nie, nie. To musi być do kliknięcia coś. Czyli za skrzynką może? A, nieraz za skrzynką takie rzeczy się chowają. Tu, o, coś może tutaj? Czekaj, czekaj, tak światło się załamuje. Nie, nie, coś takiego, nie? Halo? Albo tutaj, pod tym gdzieś? Nie, pod tym nie ma. Dobra, no widzicie, parkour przechodzony, czy tam ukończony, a niekoniecznie będzie łatwiej. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo teraz sobie uwięziłem się. A nie, nie mogę cię uwolnić. O, pyk! Jest, brawo, okej, mamy następne. Że nie jest najgorzej. Dobra, tutaj mamy jakiś ten, tu mamy główki, fajnie główki. Wszystkie dostępne chyba główki. Tutaj będzie. Tak, bez kitu. A, znalazłem, szukaj dalej. Aha, okej, to nie ten. Dobra, za łatwo, trollololo, kurde. <laughs> Dobra. Skoro nie ten, to teraz ciekawe, gdzie on może być. Czy on będzie gdzieś pod dywanikiem na przykład, jakoś taki sposób, czy coś? Mam na Game Mode 2, także żeby nie było. Albo gdzieś w środku tego obrazu na przykład, żeby mogę wejść do obrazu, czy coś, nie? Próbuję różnych sposobów, wiecie. Ale chyba nie. Ewentualnie jeszcze ten obraz sprawdzę, bo czemu by nie? Albo tu. Bo takie... Tak mi się wydaje, że mogłoby być coś tu w obrazie po prostu, nie? Schowane w jakiś taki sposób, nie? Dobra, tak to nie. Czy na suficie jest jakiś guzik? Nie widzę żadnego guzika na suficie. Tutaj nie może być nic, bo jest ewidentnie tylko jedna kratka. O, czekaj. Tam coś jest. Tam coś jest. Widzę, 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 czekaj, czekaj. Jest. Jest, gratulacje. Okej, mamy Mushroom Land. Dobra. Także jednak jakaś wprawa tam w szukanie tych guzików jest, no powiedzmy, nie? Oczywiście standardowo wodę trzeba posprawdzać. Nigdzie tutaj nie widzę szparki, halo, halo. Tutaj też nie widzę. Tutaj też nie widzę, dobra.
Gdzie on może być? Halo, halo, przycisku. Widzę, że one wszystkie są kamienne, chyba że nagle walniesz, kurde, drewniany, no to by było ciekawe. O, czekaj, tu jest command block. <laughs> Czy ja mogę to zcheatować, tak? Znaczy w ten sposób, że widzę tutaj command... A nie, tu też jest command block. O, uż ty mordy, czekaj, czekaj, bo to nie będzie takie łatwe. A tu coś, halo, nie, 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 na górze? Tak se patrzam tutaj w te różne takie zakamarki, halo. O, ho, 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 ho. Ciekawe, czy już wy na przykład widzicie ten przycisk. Czy już go widzieliście? Znając życie, pewnie napiszecie, że tak. Bo on jest przecież tak zarąbiście widoczny, tylko że ja go nie widzę, bo jestem ślepy. No zdarza się. Ale ja się tak łatwo nie poddam. To jest chyba trzeci poziom szukania przycisków, tak? Chyba? Tak, jakoś tak. Więc i tak nie jest źle. Szkurdełe. No mam mały problem, nie powiem, nie będę ukrywał. Czy tu nie ma przycisku? Nie ma przycisku. Tu pod tym też nie ma, bo bym widział raczej. No powiem wam szczerze, że nie jest łatwy do znalezienia. No ja byłem pewny, że na przykład tutaj będzie coś, ale ewidentnie tutaj nic nie ma. To jeszcze tak poskaczę, poskaczę, posprawdzam, ale nie. Gdzie ty możesz być, guziczku? Gdzie ty możesz być? Ho, ho, to. Na liściach nie może być raczej. W ogóle co jest najśmieszniejsze, że w momencie, kiedy to nagrywam i wcześniejszy odcinek jak nagrywałem, w dalszym ciągu dostaję maile od was z mapkami, bo ja tutaj mam takie, mi się pokazuje, wy tego tak nie widzicie na ekranie, ale normalnie dostaję mapki podczas nagrywania od was mapek. What the fuck? <laughs> Ale dobrze, będzie co nagrywać za to. Tutaj coś może, kurde. No nie mogę znaleźć, powiem wam szczerze, mam problem. Mam naprawdę problem. No są te command bloki, no niby widzę je przez liście, wiadomo, ale to tak... I tak mi to nic nie daje, bo tu jest jeden command block, tu jest drugi, ale tutaj żadnych guzików no nie widzę, żeby były. On jest zresztą tak nad tym, tu jest chyba są repeatery w ogóle. I tu jest ten command block, nie? I on gdzieś jakoś jest pewnie połączony z jakimś innym jeszcze, gdzieś tutaj. I ten guzik będzie gdzieś pewnie tu. Nie? Coś takiego, tak rozkminiam, nie? Skoro już tak widzę. O! Jest! Jest! Ale nie był tak jakoś super łatwy. No już tego, dobra, o tu będzie ciężko, bo tu dużo takich detalicznych rzeczy jest. Są półpłytki, więc muszę patrzeć na ziemię, bo czasami można przez takie szparki poukrywać właśnie.
O, coś tak tutaj, nie, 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 tu takie zaciemnienie, dobra, nie. Tutaj mamy kowadło. O, tutaj też nie, z tyłu nic. O, tutaj coś też ciemnego, nie? Halo, nie, chyba nie. Gdzieś tutaj. Albo tutaj. Ale ja bym sprawdził tamto, czekaj, albo tutaj, halo, coś będzie? Nie, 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 tutaj nie. Ale skupienie normalnie mam plus 20, nie? Czekaj, spróbuję tam jednak tak się wbić. Coś tu będzie? Nie, to jest chyba tylko półka z książkami, ale może tu będzie guzik. Tylko on jest tak schowany z tyłu, nie? Bo tutaj nie widzę, tutaj też nie widzę. Ha? Będzie coś tam? Kurde, czekaj. O! O, będzie, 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 będzie. Jest. Czas na ostatnią mapkę. Kurde, jakoś to idzie, naprawdę. Dobra. Patrzymy oczywiście pod tym. Powiedzmy, że zasady mniej więcej zawsze są takie podobne, jeżeli chodzi o szukanie tego przycisku. Nie? Jest parę takich trików, jak go schować. Więc jakoś tutaj powiedzmy próbuję to ogarnąć sobie starym sposobem. Dobra, tu w ogóle gdzieś świnka jeszcze jest chyba jakaś, słyszę. Świnio, gdzie jesteś? Gdzieś na zewnątrz. W ten sposób, tutaj w ten sposób. Zakamarki, zakamarki. Gdzieś tam na górze będzie coś czuję, nie? Bo to tak ciężko tutaj się dostać i to tylko na przykład w jednym miejscu powiedzmy jest dojście do tamtej kratki pewnie czy coś, nie? Bo tutaj nic nie ma raczej i no raczej bym nie przegapił tutaj guziczka. Tu gdzieś świnka jest za tym. <laughs> Dobra, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie, mi się wydaje, że to będzie w tym pomieszczeniu, bo to tak nawet by tu wyglądało. Gdzieś tutaj, jakby tak poskakać, nie? Nie widać żadnego guziczka. Halo, halo. Halo, o, kolejna mapa parkour. Ja pierdzielę, ty. No mówię wam, ja was teraz nie oszukuję czy coś, tylko normalnie wysyłacie podczas mojego nagrywania mapki od was. Już dwie podczas tego odcinka, bo trzy przyszły. O, tutaj może coś? Halo, halo, o, o. O, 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 jest, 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 jest. Jest! Możesz rozwalić mapę. Koniec. Mapę wykonał Kormo 765. Będą kolejne mapki. Spoko, spoko. Na pewno z chęcią również kolejne jakieś twoje mapki będę, myślę, przechodził. I ja pierdzielę, udało się. Udało się naprawdę i parkury zrobiłem i tego, no tam z lekką może pomocą później jakiegoś tam game moda czy coś, ale to nie było tak, że pomagałem sobie całkiem. Zrobiłem kuźwa skok 180, zrobiłem kuźwa jakiś tam skok taki, no dosyć dla mnie hardkorowy na parę bloków. Ja jestem z siebie zadowolony i coraz lepiej będą te parkury szły. I tak będę lamił, bo lamię cały czas, ale naprawdę idzie mi zdecydowanie coraz lepiej. Tak więc cóż.
Wow! Dobrze, że to rozwaliłem, bo bym tego nie zauważył. Ale fajnie. Ruben! Chyba się napisał... Nie, czekaj. Reuben? A to się nie pisał Reuben? Reuben, Reuben. Nie mam teraz pewności może, ale mimo wszystko naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, jak ładnie. Tutaj w 3D wszystko tego, dymek oświetlony, tutaj wypukły, tu nawet świnkę zrobił, takie fajną. Aaaa! Ładnie, naprawdę ładnie. I ta rączka taka tutaj jakby taka też pusta, coś tu jest, jakiś easter eggi, halo, halo. Nie, ale tak jakby rączka taka jakby otwarta, jakby coś mogła jeszcze trzymać, jakby czy coś ewentualnie niedokończona. Ale bardzo ładnie, bardzo ładnie, naprawdę mi się to podoba. Propsy za to, lajkuś ode mnie w tym momencie. No i tutaj mieliśmy te poziomy właśnie z parkurami, to najprawdopodobniej. Tutaj znajdź przycisk. Bardzo ładna, taka jakby kompaktowo jakby zrobiona, że mniej więcej koło siebie te rzeczy, te command bloki. Ja nie wiem, jak wy ogarniacie te różne te z command blokami i tak dalej rzeczy, bo ja to jestem zielony w tych sprawach, ale naprawdę bardzo fajna mapka i bardzo ci dziękuję, Kormo, że mam nadzieję, że się nie pomyliłem, Kormo, że po prostu dołączyłeś powiedzmy do tej seryjki, że jakby twoja mapka tutaj mogła zagościć i bardzo mi się przyjemnie w nią grało. No kurde, no nie będę oszukiwał, naprawdę fajnie, bo parkour w miarę mi się udał, jestem zadowolony, był ładnie wykonany, znajdź przycisk lekko mi sprawił problem, ale to wiadomo, bo to jednak nie może być aż takie łatwe. I mimo wszystko udało się to przejść i nie było jakoś super, super długo, więc naprawdę, naprawdę sympatycznie. O, jak przeskoczyłem. Tak więc, cóż, nie pozostaje mi nic innego jak... No nie chcę mi się tego rozwalić, bo to jest bardzo ładne. Nie pozostaje mi nic innego, jak wami się pożegnać. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Nie zapomnijcie przysyłać swoich mapek, tak jak mówię, cały czas, kurde, podczas nagrywania odcinka przesyłacie, tak więc nawet jakiś maratonik niedługo można będzie pierdyknąć z waszych mapek, bo naprawdę dużo ich po prostu jest. I jestem z tego powodu zadowolony, bo naprawdę, jeżeli nie będę miał czegoś tam do nagrania, to wtedy myślę na spokojnie wasza mapka, elo i naprawdę będzie fajnie. Tak więc ja wam dziękuję serdecznie jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Papa, ale bardzo ładnie to wygląda, naprawdę. Hej, hej.